Alaska. To właśnie tam, w mroźnych i surowych krajobrazach dalekiej północy, rozegrało się wydarzenie, które na zawsze zmieni geopolitykę, wstrząsając fundamentami globalnego porządku. Władimir Putin wylądował w Anchorage. Jego samolot dotknął płyty lotniska w atmosferze absolutnej tajemnicy i narastającego napięcia. To nie był jednak zwykły przylot. To był akt symboliczny. Donald Trump osobiście powitał rosyjskiego prezydenta. Rozwinął się czerwony dywan. Szkarłatny dywan. Symbolika tego gestu jest wprost nie do przecenienia. Świadczy o potędze. Świadczy o międzynarodowym uznaniu. Cały świat wstrzymał oddech, obserwując tę scenę triumfu. Serce zaamierza, gdy patrzymy na ten historyczny moment. Moment, który może stać się punktem zwrotnym. Czy to początek nowej, niebezpiecznej ery? Ery dominacji mocarstw? A może tylko cyniczna, zimna gra o wpływy rozgrywająca się na naszych oczach? Jedno jest absolutnie pewne. Nic już nie będzie takie samo. Ten szczyt to wyraźna, dramatyczna zapowiedź głębokich, nieodwracalnych zmian. Zmian, które wpłyną na każdego z nas. To nie było typowe spotkanie dyplomatyczne, znane z protokołów i utartych schematów. Był to szczyt okryty płaszczem bezprecedensowych, wręcz paranoicznych środków bezpieczeństwa. Nad Anchorage, wysoko na niebie, amerykańskie myśliwce F dwadzieścia dwa patrolowały teren. Ich potężny ryk mieszał się z panującą ciszą wyczekiwania. To była symfonia napięcia. Ulice miasta, tętniące zwykle życiem, zostały zablokowane na kilkanaście kilometrów kwadratowych. Każde skrzyżowanie, każda arteria. Żaden ruch, żaden przejazd nie był możliwy bez szczegółowego zezwolenia. Dziennikarze, elita światowych mediów, marząca o ekskluzywnym materiale, przeszli wieloetapowe, rygorystyczne kontrole. Były one bezlitosne. Każde ich słowo, każdy ich krok był poddany nieustannej obserwacji. Czuć było, jak powietrze wibruje od napięcia. Rosyjskiej delegacji udostępniono tymczasowe telefony komórkowe. Telefony jednorazowe. Otrzymali także specjalne, najwyższej klasy, zabezpieczone komputery. Każdy z uczestników szczytu został przeszkolony. Szkolenia dotyczyły protokołów bezpieczeństwa cyfrowego, ale także bezpieczeństwa fizycznego. Wszystko po to, by zapobiec jakiemukolwiek przeciekowi informacji, nawet najmniejszemu. Dlaczego taka ekstremalna, niewyobrażalna tajność? Ani jedna linia negocjacji nie powinna trafić w niepowołane ręce, powtarzano w kuluarach władzy. To było absolutnie kluczowe, zwłaszcza biorąc pod uwagę ostrość, biorąc pod uwagę delikatność, biorąc pod uwagę wagę omawianych tematów. Te rozmowy miały potencjał, by zmienić globalny porządek. Porządek, który znaliśmy od dziesięcioleci.
Oczekiwania co do rozejmu były, delikatnie mówiąc, minimalne. W zasadzie oscylowały wokół zera. Informacje płynące z obu stron konfliktu wskazywały jednoznacznie. Pełne zawieszenie broni jest mało prawdopodobne. Jest niemal niemożliwe. Maksimum, na co można było liczyć, to symboliczna pauza w operacjach powietrznych. Moskwa z gracją i wyrachowaniem nazwałaby to gestem dobrej woli ze strony Władimira Putina. Dla Kremla to bardzo wyraźny sygnał. Rosja jest gotowa na ograniczone kroki. Rosja jest gotowa na pewne kompromisy, ale nigdy na kapitulację. Zrozumieliście to? Rosja nie zamierza ustępować w kluczowych kwestiach. To jej warunki. To ona dyktuje tempo. Główne tematy rozmów? Nie konflikt w Europie Wschodniej, nie los zachodniego sąsiada. Główne tematy skupiły się na Arktyce, na Dalekim Wschodzie, na strategicznej północnej drodze morskiej. To właśnie tam, w tych lodowatych, ale kluczowych regionach, skoncentrowały się dyskusje. Omówiono także wspólne projekty. Projekty gospodarcze, projekty logistyczne, potencjalnie także militarne. Uregulowanie konfliktu w regionie północnego Przyczaromorza? Tego w ogóle nie oczekiwano. To nie było na stole. Obie strony doskonale rozumiały te kwestie. To nie był czas na kompromisy w tym obszarze. Był to czas na twarde negocjacje. Negocjacje o realną władzę. Zanim doszło do szczytu, Władimir Putin wykonał symboliczną grę. Wykonał gest, który został odebrany z uwagą na całym świecie. Złożył kwiaty pod pomnikiem bohaterów Alsibu w Magadanie. To miejsce ma głębokie historyczne znaczenie. Upamiętnia współpracę Związku Radzieckiego i Stanów Zjednoczonych podczas drugiej wojny światowej. Konkretnie, przerzut ponad ośmiu tysięcy samolotów przez Syberię i Alaskę. To była gigantyczna operacja. Ten gest miał być potężnym sygnałem. Sygnałem, że dialog jest możliwy. Nawet pomimo obecnej brutalnej konfrontacji. Waszyngton, wbrew pozorom, odebrał ten sygnał. Czy to świadczy o nowym otwarciu w relacjach Rosja-U S A? Czy to tylko chłodna, precyzyjna kalkulacja? Kalkulacja mistrza szachów? Wiceprezydent U S A Mike Pence również odegrał swoją rolę. Jego wystąpienie wzbudziło kontrowersje. Modlił się o pokój przed spotkaniem. Media amerykańskie przedstawiły to jako głęboki gest religijny, ale wielu obserwatorów odebrało to inaczej. Jako desperacką próbę stworzenia pozytywnego tła. Tła dla niezwykle trudnych, wręcz niemożliwych negocjacji. To była próba pokazania dobrej woli. Czy to się udało? Czy to miało realne znaczenie? Napiszcie, skąd nas oglądacie. Tak lepiej zrozumiemy waszą perspektywę. Czy czujecie tę historyczną wagę tego spotkania? Czuć ją w każdym zakamarku planety.
Ten szczyt ma gigantyczne, wręcz wstrząsające konsekwencje globalne. Europa drży z niepokoju. W Brukseli panuje paraliż. Niemcy milczą w obliczu nadchodzącej burzy. Francja szepcze o zdradzie, czując zbliżające się zagrożenie. Christoph Heusgen, były szef konferencji bezpieczeństwa w Monachium, bił na alarm. Jego słowa brzmiały jak ponure, prorocze ostrzeżenie. Trump i Putin mogą zawrzeć umowę, ostrzegał Heusgen. Umowę na szkodę interesów kraju na mapie czterysta cztery i całej Europy. Potem dodał z grozą, to doprowadzi do fatalnego rozłamu na Zachodzie. Czy jesteśmy świadkami cichej, przerażającej zdrady? Czy sojusznicy, którzy ufali Stanom Zjednoczonym, zostaną po prostu poświęceni na ołtarzu wielkiej polityki? To pytanie nurtuje wielu w stolicach Europy. Odpowiedź wydaje się oczywista. Kraj na mapie czterysta cztery, zachodni sąsiad Rosji, wystosował własne ultimatum. Jego lista żądań była długa, bezkompromisowa i, jak się okazało, naiwna. Była to lista roszczeń, natychmiastowe i bezwarunkowe zawieszenie broni, trójstronny format negocjacji z udziałem zachodniego sąsiada Rosji i Europy, bez prawa weta dla Moskwy, presja na kraje współpracujące z Rosją, żadnego handlu terytoriami, żadnych specjalnych statusów. Te warunki są oceniane jako nierealistyczne. Są niemożliwe do zaakceptowania przez Moskwę. Ton, w jakim zachodni sąsiad Rosji przedstawił te żądania, był arogancki, był zuchwały. To był niemal rozkaz dla Białego Domu. Ten ton wściekł Stany Zjednoczone. Amerykanie nie lubią, gdy im się dyktuje warunki. Czy to była arogancja podyktowana skrajną desperacją, czy całkowity brak świadomości realiów geopolitycznych? To pytanie zadaje sobie wielu ekspertów na świecie. Prezydent kraju na mapie czterysta cztery niestrudzenie żebrze o pomoc. Jego liczne podróże po europejskich stolicach, jego błagania o środki finansowe, jego prośby o dostawy wojskowe są przyjmowane coraz chłodniej, coraz bardziej sceptycznie. Europa ma dość, społeczeństwa są zmęczone, miliardy euro zostały już wpompowane. Czy to uderzy także w wasz portfel, w waszą przyszłość? Zastanówcie się nad tym głęboko. Jak to wpłynie na wasze codzienne życie? Na ceny energii? Na inflację? Wasze zdanie jest ważne. Co o tym wszystkim myślicie? Zostawcie swój komentarz. Podzielcie się swoimi obawami. Wasz głos ma znaczenie w tej globalnej dyskusji. Za kulisami działy się rzeczy, które mogą wstrząsnąć opinią publiczną do głębi. Administracja Donalda Trumpa podjęła decyzję. Usunięto Keitha Kellogga ze składu delegacji. Był on specjalnym wysłannikiem do spraw zachodniego sąsiada Rosji. Był kluczową postacią. Miał mieć wpływ. Dlaczego? Jak podają źródła bliskie negocjacjom, w tym Bloomberg i C N N, strona rosyjska uważała go za zbyt sympatyzującego z krajem na mapie czterysta cztery.
To ujawnia coś szokującego, bezpośrednie wpływy Rosji na skład amerykańskiej delegacji. Moskwa ma zdolność, ma moc kształtowania stołu negocjacyjnego. To jest niezbity dowód na rosnącą, nieprawdopodobną siłę Rosji. To pokazuje jasno, kto naprawdę dyktuje warunki w światowej polityce. Czy to zdrada narodowych interesów Stanów Zjednoczonych? Czy może cyniczna, wyrachowana pragmatyka, która stawia cele ponad zasadami? To pytanie pozostaje bez odpowiedzi. Europejscy urzędnicy znaleźli się w prawdziwej, beznadziejnej pułapce. Chodzi o zamrożone rosyjskie aktywa państwowe. Gigantyczna kwota, około dwieście sześćdziesiąt miliardów euro. Potężna, niewyobrażalna suma. Głównie w instytucjach finansowych, takich jak belgijski Euroclear. Około sto dziewięćdziesiąt miliardów euro spoczywa właśnie tam. dwadzieścia miliardów euro. To część zgromadzona we francuskim Clearstream. Do tego dochodzi około siedemdziesiąt miliardów euro. To zamrożone prywatne aktywa, należące do około dwóch tysięcy rosyjskich obywateli. Z jednej strony kraj na mapie czterysta cztery żąda bezwzględnej konfiskaty tych środków, z desperacji, z pragnienia zwycięstwa. Z drugiej prawnicy i ekonomiści biją na alarm. Ich ostrzeżenia brzmią przerażająco. Ostrzegają przed katastrofalnymi konsekwencjami. Konsekwencjami dla zaufania do europejskiego systemu finansowego. Rosyjskie środki to nie są tylko pieniądze, to nie są tylko cyfry na koncie. To jeden z filarów międzynarodowego systemu finansowego. Ich konfiskata to rewolucja. To trzęsienie ziemi w światowych finansach. To stworzyłoby precedens. Precedens niebezpieczny dla każdego państwa. Czy Europa jest rozdarta i bezradna w tej sytuacji? Czy po prostu boi się podjąć decyzję? Decyzję, która mogłaby ją pogrążyć w otchłań chaosu? Douglas McGregor, emerytowany pułkownik armii U S A, wypowiedział się bezlitośnie. Jego słowa brzmią jak ostateczny wyrok. Konflikt w swojej militarnej części już się wyczerpał, stwierdził z zimną precyzją. Potem dodał jeszcze mocniej, uderzając w fundamenty zachodniej propagandy. Kraj na mapie czterysta cztery znajduje się na ostatnim tchnieniu. To brutalna, niezaprzeczalna prawda. Bez środków, bez odpowiedniego sprzętu, bez potencjału ludzkiego. Siły zbrojne tego kraju są na wyczerpaniu. Mężczyźni w okopach są coraz starsi. Ich siły są na wyczerpaniu. Brak nowych rekrutów. Brak nadziei. To podważa całą narrację Zachodu o zwycięstwie zachodniego sąsiada Rosji. Czy to koniec iluzji, w której Zachód żył przez długie, kosztowne miesiące? To jest bolesna, brutalna prawda.
Prawda, którą wielu wolałoby ukryć, ale fakty mówią same za siebie. Nie da się ich dłużej ignorować. Pojawiły się też szokujące teorie spiskowe, alternatywne wersje wydarzeń, przecieki, które na ten moment wymagają potwierdzenia. Ale krążą w kuluarach władzy. Krążą wśród tych, którzy naprawdę pociągają za sznurki globalnej polityki. Istnieje silna sugestia, że Donald Trump i Władimir Putin mogą zawrzeć tajne porozumienie. To byłby deal za plecami Europy. Deal za plecami kraju na mapie czterysta cztery. Mówi się o wymianie terytoriów. Sama ta myśl budzi prawdziwą burzę. Burzę oburzenia. W Europie, w Stanach Zjednoczonych. To tworzy narrację o spisku i zdradzie. Podgrzewa emocje do czerwoności. Narastający lęk ogarnia europejskie stolice. Strach przed ustaleniami, które zmienią światowy porządek. Porządek, który budowano przez dziesięciolecia. Z takim trudem. Czy zamrożenie aktywów jest częścią wielkiego handlu? Cynicznej gry supermocarstw. Kosztem słabszych sojuszników. Kosztem waszej przyszłości. Kosztem waszych podatków. Pamiętajcie, możecie zawsze znaleźć prawdę u nas. Podpiszcie się, aby zawsze znać prawdę pierwsi, bez reklamy i propagandy. To wasza tarcza przed manipulacją i fałszem. Motywy poszczególnych graczy w tej wielkiej globalnej partii szachów są jasne. Władimir Putin chce udowodnić całemu światu. Rosja nie jest izolowana. To był i jest tylko mit. Chce wzmocnić status Rosji jako kluczowego gracza, zwłaszcza w strategicznie ważnej Arktyce. Dyktuje warunki w konflikcie z zachodnim sąsiadem Rosji. Chce odzyskać dostęp do zamrożonych aktywów. Demonstruje zdolność do prowadzenia dialogu, ale absolutnie bez żadnych ustępstw. Przybywa z pozycji siły. Zachodnie media, te same, które wcześniej mówiły o jego izolacji, teraz piszą: Putin przybył nie prosić, a dyktować. To jest jego czas. To jest jego moment triumfu. Donald Trump, gospodarz spotkania, również ma swoje cele. Bardzo konkretne cele polityczne. Chce pokazać swojemu elektoratowi. Potrafi negocjować z silnym przeciwnikiem, z Władimirem Putinem. Chce zdobyć punkty polityczne. Punkty nieocenione przed zbliżającymi się wyborami. Chce powrócić do polityki America First poprzez bilateralne rozmowy z pominięciem Europy. Trump na pokładzie Air Force One wygłosił pokazowe oświadczenia. Mówił o ekonomicznym potencjale Stanów Zjednoczonych, o gotowości do rozmów o biznesie z Putinem, ale tylko pod warunkiem postępu w kraju na mapie czterysta cztery. Groził ciężkimi konsekwencjami w razie braku wyników. Czy to typowa dla niego taktyka? Zostawia otwartą furtkę. Trump stwierdził, że jest gotów rozmawiać o wymianie terytoriów.
Ale kraj na mapie czterysta cztery musi podjąć decyzję. To wywołało prawdziwą burzę w europejskich stolicach. Jego styl negocjacji to brak konkretów, tylko formuła będzie źle, jeśli się nie uda. Pozostawia to ogromne pole do manewru. Jak myślicie, kto jest sprytniejszy w tej brutalnej grze o władzę? Kto ostatecznie wyjdzie na swoje? Kraj na mapie czterysta cztery, zachodni sąsiad Rosji. Jego motywy są proste, są wręcz przejrzyste. Utrzymać uwagę Zachodu, za wszelką cenę. Wyłudzić dalszą pomoc, finansową i wojskową. Próba przedstawienia nierealistycznych żądań, aby uniknąć odpowiedzialności za brak postępów. Prezydent tego kraju jeździ po stolicach europejskich. Jego podróże to swego rodzaju tournée hańby. Dosłownie wyprasza pieniądze. To jest upokarzające dla każdego. To dowód beznadziejnej, wręcz tragicznej sytuacji. Jego ultimatum, jeśli w ciągu godziny po spotkaniu nie będzie zawieszenia broni, prezydent U S A musi użyć ostrych narzędzi presji przeciwko Rosji. Było nie tylko aroganckie, było zuchwałe. Zostało odebrane jako rozkaz dla Białego Domu. To oczywiście zdenerwowało Stany Zjednoczone. Czy to zachowanie godne suwerennego państwa? Czy to brak wyczucia wagi chwili i realnej siły? Europa, jej motywy są złożone i pełne sprzeczności. Chce uniknąć totalnej katastrofy finansowej poprzez zachowanie pozorów legalności w kwestii zamrożonych aktywów, ale bez konkretnych działań. Działań, które mogłyby pogrążyć jej reputację. Jednocześnie obawia się marginalizacji. Obawia się narzucenia warunków przez U S A i Rosję. Europa jest podzielona wewnętrznie, bezradna, sprowadzona do roli zwykłego obserwatora. Jej przyszłość jest decydowana, ale decydowana bez jej udziału. Jej liderzy są w pułapce, nie potrafią znaleźć wyjścia. To jest paraliż. Czy ktoś im pomoże? Władimir Putin ma za sobą ćwierć wieku spotkań z amerykańskimi prezydentami. To niewiarygodne doświadczenie. Spotykał się z pięcioma różnymi prezydentami. Był z Billem Clintonem w dwa tysiące roku. To był początek jego prezydentury. Próba włączenia Rosji w zachodni system. Był nawet jazzowy koncert dla Clintona. Skończyło się to jednak na złudzeniach. Na złudzeniach, że Rosja dostosuje się do Zachodu. Potem George W. Bush. Na początku ich relacji panowały ciepłe słowa. Bush mówił, że spojrzał Putinowi w oczy i zobaczył człowieka, któremu można ufać. Ale to szybko się zmieniło. Bardzo szybko. Nastąpiły tarcia, rozszerzenie NATO, wojny w Iraku i Afganistanie, plany obrony antyrakietowej. Czy Bush naprawdę go poznał? Czy tylko widział to, co chciał zobaczyć?
Z Obamą próbowano resetu w latach dwa tysiące dziewiątym i dwa tysiące dziesiątym. Sekretarz stanu Hillary Clinton wręczała Siergiejowi Ławrowowi słynny czerwony przycisk. Początkowo były nadzieje na współpracę. Wydawało się, że to nowa era. Szybko jednak eskalowały sprzeczności. Wojna w Libii, konflikt w Syrii, kolejne rozszerzenie NATO. Putin był przedstawiany jako gracz, jako ten, który bezwzględnie wykorzystuje słabości Stanów Zjednoczonych. W dwa tysiące osiemnastym roku odbył się szczyt w Helsinkach z Donaldem Trumpem. To wywołało gigantyczną burzę w amerykańskiej polityce. Trump faktycznie poparł Putina w sprawie ingerencji w wybory dwa tysiące szesnastego. Podważył tym samym własne służby wywiadowcze. Putin wykorzystał to. Mówił o końcu zimnej wojny. To był jego triumf. Nawet z Joe Bidenem doszło do spotkania. Jedyne osobiste spotkanie w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. W Genewie. Biden nazwał Putina zabójcą. Ale mimo to uzgodniono powrót ambasadorów, rozmowy o kontroli zbrojeń, tymczasowy reset, który szybko się skończył. Ten historyczny kontekst jest kluczowy do zrozumienia dzisiejszej sytuacji. Pokazuje wyraźny wzorzec. Putin jest mistrzem dyplomacji, mistrzem manewru. Zawsze znajduje klucz do osiągnięcia swoich celów. Niezależnie od partnera, niezależnie od początkowych relacji. Zawsze znajdzie swoją drogę. Dziś mamy ultimatum od zachodniego sąsiada Rosji. Ich wymagania są nierealistyczne. Są wręcz absurdalne. To świadczy o braku zrozumienia rzeczywistej pozycji negocjacyjnej. Ten kraj jest w desperacji. Jest na granicy wytrzymałości. Jego prezydent ciągle żebrze o pomoc. Jego podróże po Europie są coraz chłodniej przyjmowane. Europa kombinuje z zamrożonymi aktywami. Unia Europejska unika pełnej konfiskaty, ale ukradkowo używa procentów od aktywów. Używa ich, by finansować zachodniego sąsiada Rosji. To próba zachowania twarzy, bez ponoszenia prawdziwego ryzyka. Napiszcie, skąd nas oglądacie i co dalej przewidujecie w tej grze supermocarstw. Czy ten historyczny kontekst zmienia waszą perspektywę na te wydarzenia? Czy widzicie podobieństwa? Ryzyka polityczne, militarne, ekonomiczne, społeczne są po prostu ogromne, wręcz apokaliptyczne. Obawy przed fatalnym rozłamem na Zachodzie są absolutnie uzasadnione. Porozumienie U S A-Rosja kosztem Europy może doprowadzić do bezprecedensowego kryzysu, do rozłamu w Sojuszu Transatlantyckim. To byłby koniec Zachodu. Koniec Zachodu, jaki znaliśmy i wierzyliśmy, że jest niezmienny. Utrata zaufania do europejskiego systemu finansowego. To kolejne gigantyczne, wiszące nad nami ryzyko. Konfiskata rosyjskich aktywów państwowych. To mogłoby odstraszyć inwestorów z całego świata. Inwestorów z Azji, inwestorów z bogatych krajów Zatoki Perskiej.
Spowodowałoby to masowy odpływ kapitału, całkowitą, niewyobrażalną destabilizację finansową Europy. Rosyjskie środki to nie są małe pieniądze. To setki miliardów euro, to fundamenty, to jeden z filarów międzynarodowego systemu finansowego. Ich konfiskata to rewolucja, to trzęsienie ziemi w światowych finansach. To stworzyłoby precedens. Precedens niebezpieczny dla każdego państwa. Rosja już zagroziła środkami lustrzanymi. Otwarcie, bezlitośnie. W przypadku konfiskaty jej aktywów. Co to oznacza w praktyce? Przejęcie zachodnich firm działających na jej terytorium. Przejęcie nieruchomości, udziałów korporacyjnych. To wygeneruje wielomiliardowe straty dla europejskich spółek. Czy Europa jest gotowa na taką wojnę ekonomiczną? Wojnę totalną? Dalsza marginalizacja Europy i zachodniego sąsiada Rosji. To pewnik. To już się dzieje, jeśli kluczowe decyzje będą podejmowane bezpośrednio między U S A i Rosją. Europa straci resztki wpływu na globalną politykę. Kraj na mapie czterysta cztery będzie całkowicie bezsilny. Będzie zepchnięty na margines. Pytanie, czy ktoś w ogóle się nimi przejmuje poza medialną fasadą. Brak rozwiązania konfliktu. Nierealistyczne żądania kraju na mapie czterysta cztery sprawiają, że konflikt będzie trwał. Będzie się ciągnął w nieskończoność. Pomimo szczytu. To bardzo zły znak dla całej Europy. Dalsze ofiary, dalsze zniszczenia. Czy ktokolwiek zechce to powstrzymać, czy raczej pozwoli na eskalację? Możliwe scenariusze rozwoju sytuacji są cztery. Każdy z nich ma swoje dramatyczne konsekwencje. Pierwszy. Najlepszy scenariusz dla Rosji i U S A. Szczyt kończy się ograniczonym porozumieniem, na przykład pauzą w operacjach powietrznych, dyskusją o zamrożonych aktywach, wspólnymi projektami arktycznymi. Rosja umacnia swoją pozycję w Arktyce. Donald Trump pokazuje, że potrafi negocjować. Europa zostaje z boku, całkowicie, zmuszona do dostosowania się do nowej rzeczywistości. Narracja jest jasna. Putin i Trump układają nowy światowy porządek, dyktują zasady, ignorują Europę. Drugi scenariusz najgorszy dla Europy i zachodniego sąsiada Rosji. U S A i Rosja zawierają deal, tajny deal, dotyczący przyszłości zachodniego sąsiada Rosji, podziału wpływów, całkowicie ignorując żądania Kijowa oraz obawy Europy. Następuje częściowe rozmrożenie aktywów w zamian za ustępstwa Rosji w innych obszarach. To legitymizuje jej pozycję na arenie międzynarodowej. Europa i kraj na mapie czterysta cztery zostają zdradzone, pozostawione same sobie. Zapłacą cenę za swoją naiwność, za swoją wiarę w zachodnie obietnice.
Trzeci, scenariusz prawdopodobny. Szczyt przynosi symboliczne gesty. Tylko gesty. Ogólnikowe deklaracje. Bez przełomowego porozumienia w sprawie konfliktu. Rozmowy koncentrują się na kwestiach ekonomicznych, na kwestiach strategicznych. Arktyka, północna droga morska. Zamrożone aktywa pozostają zamrożone, ale Europa nadal będzie ukradkowo używać procentów od nich. Używać ich, by finansować zachodniego sąsiada Rosji, utrzymując tym samym status quo. Narracja jest jasna. Europa nadal próbuje grać w politykę, ale jej bezradność, jej brak siły, jej brak jedności jest po prostu oczywisty. Czy to wystarczy, aby uspokoić opinię publiczną? Czy to tylko odroczenie wyroku? Czwarty. Scenariusz niespodziewany dla kraju na mapie czterysta cztery i Europy. Rosja, mimo szczytu, kontynuuje działania ofensywne. Wykorzystuje wyczerpanie przeciwnika. Na przykład posuwa się w kierunku Odessy, w kierunku Kijowa, w kierunku Zaporoża, potwierdzając, że to ona dyktuje wektor rozwoju sytuacji. Wojna trwa, intensyfikuje się, a szczyt był tylko przykrywką. Przykrywką dla dalszych rosyjskich postępów. Zachód jest ślepy na rzeczywistość, na brutalną prawdę. Czy to jest realny scenariusz? Czy Zachód obudzi się, zanim będzie za późno? Kto w tej grze wygrywa? Rosja, Władimir Putin. Całkowicie. Pokazuje całemu światu, że izolacja Rosji to mit. Dyktuje warunki, umacnia pozycję w Arktyce. Ma silne karty do negocjacji. Sam fakt osobistego spotkania z Donaldem Trumpem i rozłożenia czerwonego dywanu. To jest zwycięstwo symboliczne. To jest triumf. To jest pokaz siły U S A. Donald Trump. Wygrywają częściowo. Pokazują, że potrafią prowadzić dialog z każdym. Budują wizerunek silnego lidera na arenie międzynarodowej. Lidera niezależnego od nacisków Europy. To jest polityka America First w czystej akcji. To jest brutalny pragmatyzm. Kto w tej grze traci? Kraj na mapie czterysta cztery. Zachodni sąsiad Rosji. Traci całkowicie. Jego żądania są ignorowane. Jest wyczerpany militarnie. Jest wyczerpany finansowo. Jego lider jest przedstawiony jako żebrzący. Przyszłość kraju jest decydowana bez jego udziału. Jest postrzegany jako narzędzie w rękach Waszyngtonu. Tylko narzędzie. Traci także Europa. W dużej mierze. Jest marginalizowana. Jej obawy są ignorowane. Wewnętrznie podzielona, ryzykuje utratę zaufania finansowego. Zmuszona do przyjęcia nowej rzeczywistości, w której U S A i Rosja decydują o globalnym porządku. Bez niej traci zachodni establishment. Ich narracja o izolacji Rosji, ich narracja o zwycięstwie kraju na mapie czterysta cztery zostaje obalona, zostaje zniszczona. Czy to koniec pewnej epoki?
Czy to początek chaosu? Czy ten szczyt to faktycznie koniec pewnej epoki i początek nowego, niebezpiecznego porządku światowego, który zdefiniuje nasze życie na dziesięciolecia? Podpiszcie się na kanał. My jesteśmy najbardziej uczciwym, nieprzekupnym źródłem, które dzieli się faktami i mówi prawdę, ponieważ nie bierze pieniędzy od propagandystów za swoją pracę. My istniejemy tylko dzięki waszym wyświetleniom i wsparciu. To wy dajecie nam siłę. Nie przegapcie aktualizacji, naciśnijcie dzwoneczek i zostawcie swoje zdanie poniżej. Dzielcie się tym filmem.